Cześć, witajcie, z tej strony Anonimowy i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście z gry Dead by Daylight. Yy, jak wiecie, po ostatnim odcinku, znaczy ostatni odcinek był siedem miesięcy temu i grałem tam jak ciota, rzecz ujmując, teraz nie jest nic lepiej. Dalej nie gram jakoś super dobrze, ale trochę się pozmieniało przykładowo. Powiedzmy w, w ocalałych. Poczekajcie chwilę. Yy, ustawienia, głośność. Myślę, że będzie dobrze. Yy, więc tak, ocalali, jak widzicie, trzecia ranga, ostatnio była czternasta. Poziomy się też trochę zmieniły. To i trochę u ocalałych się też pozmieniało. Osobiście preferuję teraz granie Feng Min. Nie wiem dlaczego, tak po prostu sobie gram. Więc no, w skrócie trochę się u mnie w Dead by Daylight pozmieniało. Nie wiem, czy granie będzie w sumie za głośno, co możemy na chwilę ją przyciszyć. Dosłownie na tyle, a podczas gry ją po prostu zgłośnimy na starcie meczu. A więc tak, ostatni mecz był jako ocalały. Dwight, Dwightem graliśmy po prostu. Yy, więc w tym meczu zagram, yy, przeczytamy historię Trapera, bo jest jako pierwszy yy, morderca, tu już mam go przygotowane, oraz jego umiejętności. I spróbujemy zrobić adepta. Nie obiecuję, że się uda, ale zagramy perkami pod adepta i będziemy się starali zrobić. Oczywiście w skrócie adept na ocalałym jest łatwiejszy, ponieważ wystarczy tylko uciec z meczu używając trzech podstawowych umiejętności ocalałego. Na mordercy niestety jest to bardziej skomplikowane, bo trzeba y, zakończyć mecz z wynikiem czterech opalowych emblematów na koniec meczu. I to jest taki minus. <laughs> Jak widzicie, mam tu jakiś tam skin niby do Trapera jeszcze z Halloween, co kupowałem za te specjalne punkty tam były. Wygląda trochę, jakbym miał metkę jeszcze, ale to tam mniejsza o to. <laughs> Nowiutki po prostu. Yy, gra mam nadzieję, że nie będzie ścinała. Ustawienia są na wysokiej jakości, więc rangę, jak widzicie, mam dwunastą, czyli nie za dobrze, bo zabójcą prawie w ogóle nie gram. Aha, jeśli chodzi o archiwa, to też możemy sobie wziąć. Yy, Jak widzicie, z archiwami to jest strasznie słabo, yy, bo jestem w drugim tomie. Tu jestem jako surf. A jeśli chodzi o zabójcę, to jeszcze jestem pierwszy w ostatnim dziale. Weźmy sobie na przykład to zadanie. Żeby uszkodzić ten sam generator cztery razy w trakcie jednego meczu. Ping powinniśmy mieć ok, bo sprawdzałem przed meczem, przed rozpoczęciem nagrywania, ale sam mecz mam nadzieję, że siądzie równie dobrze i że jakoś nie będzie najgorsza, więc kliknijmy, jestem gotowy po prostu.
Yy, wybierzmy sobie podstawowe pierwsze trzy umiejętności od naszego zabójcy. Weźmy ekscytację, to jest to. Niepokojącą obecność. No nie, czekajcie. Jak widzicie, mam mało perków, bo mówię, Traper to jest pierwsza postać, jaką levelowałem w grze. Niepokojąca obecność, ekscytacja oraz brutalna siła. Dodatki, no niech będą te. Mamy jeszcze zadanie dodatkowe. Tort na sto trzy procent. Czemu nie? Mamy zadanie, żeby złapać chyba dwóch ocalałych w pułapki, więc może akurat siądzie. To zadanie z archiw będzie cięższe do zrobienia, ale też się postaramy, więc meczu może szukać około pięciu minut. Jestem przygotowany na to. Ale przeczytajmy sobie, co robią dane umiejętności zabójcy. A więc tak, no. Niepokojąca obe- obecność. Sama twoja obecność wywołuje wielki strach. Ocalali w zasięgu twojego terroru mają o dziesięć procent więcej szans na uaktywnienie testu umiejętności podczas naprawiania, le- naprawiania, leczenia lub sabotowania. Testy umiejętności mają paski sukcesu zmniejszone o czterdzieści procent. Czyli w skrócie yy, sabotowanie jest bez sensu, bo obecnie sabotowanie trwa dwie i pół sekundy. Nie wiem jak podczas naprawia-, podczas samą skrzynką, sabotażem jest dwie i pół sekundy. Ale paski sukcesu wtedy nie wyskakują, pa-, paski umiejęt-, paski testy umiejętności, o tak. Ale to samo z-, zmniejszenie o czterdzieści procent jest spoko, więc niech naprawiają tylko jak będę w ich zasięgu terroru, a ja to mam o trzecim poziomie, to będzie sześćdziesiąt procent zmniejszenia. Potem jest brutalna siła. Twoja wielka siła pozwala ci przebijać się przez osłony twych ofiar, niszczy zrzucone palety, ściany i uszkodzone generatory dziesięć procent szybciej. Ten perk używałem tylko podczas gdy było jakieś zadanie w archiwach na niego. Tak, to go <laughs> nigdy nie używałem, bo jest, nie potrzebuję go na razie, tym bardziej na słabym poziomie jaki mam. A więc w skrócie rozwalamy o dziesięć procent szybciej wszystkie tam, wiecie, generatory, ściany i palety. Yy, mam to na pierwszym poziomie, więc będzie tylko dziesięć procent. Potem jest, ostatnim perkiem jest ekscytacja. Nie możesz się doczekać, aż powiesisz swą zdobycz. Zwiększa prędkość transportowania ocalałych na ramieniu o sześć procent oraz zasięg terroru o dwanaście metrów. Sam zasięg terroru wynosi trzydzieści dwa metry, czyli podczas noszenia ocalałego mamy czterdzieści cztery metry zasięgu terroru, czyli bardzo dużo. Yy, myślę, że historię możemy zacząć czytać. Yy, mam nadzieję, że mi nie przerwie jej podczas sam mecz. Ona nie jest jakoś długa, a więc tak. Evan Macmillan ubóstwiał swojego ojca. Był on nie tylko dziedzicem wielkiej fortuny, ale także zarządcą ogromnego majątku. Ewa, Iwan został wychowany przez ojca żelazną ręką. I tak w ten, i w taki sam sposób traktował lokalną siłę roboczą.
Za sprawą ojca i syna produkcja utrzymywała się zawsze na wysokim poziomie, a majątek rodziny prosperował. Gdy zdrowie psychiczne Archiego Macmillana zaczęło słabnąć, Iwan e, ochronił ojca przed tłumem, który usiłował zagarnąć dla siebie części jego majątku. Iwan wypełniał każde polecenie ojca bez pytania. Kiedy Archie Macmillan utracił całkowicie zdrowie, zdrow-, całkowicie zdrowe zmysły, Iwan stał się sprawcą wydarzenia, które miało być później znane jako najbardziej nieludzkie masowe morderstwo w ówczesnej historii. Nigdy nie dowiedziano się, że Iwan prowadził setkę mężczyzn do ciemnych tuneli przed detonacją ładunków wybuchowych, pieczętując tym samym ich los. Opowieści o majątku Macmillanów Opowieść o majątku Macmillanów jest opowieścią o bogactwie i władzy użytej w złym celu. Nie wiadomo, jak wiele osób padło ofiarą ojca i syna. Nie istnieje żaden spis tego, co stało się potem z posiadłością. Ojciec Iwana jest kolejną nierozwikłaną zagadką. Został znaleziony w piwnicy własnego magazynu, samotny i martwy. Historia krótka, dosyć ciekawa, spoko jest. W skrócie tak. No, <laughs> po prostu Traper. Może zabił swojego ojca, nikt nie wiadomo. Tego się prawdopodobnie nigdy nie dowiem, bo to jest zagadka. A więc tak, moc, czyli pułapka na niedźwiedzie. Pułapka na niedźwiedzie domyślnie zaczynasz próbę z jedną pułapką na niedźwiedzie. Znajdź ich więcej na mapie. Rozstawienie pułapki na niedźwiedzie. Naciśnij i przytrzymaj przycisk mocy, aby rozstawić pułapkę na niedźwiedzie w odpowiednim miejscu przed sobą. Aktywna pułapka na niedźwiedzie unieruchomi gracza, który w nią, na nią wejdzie. Zdrowy ocalały, który złapie się w pułapkę na niedźwiedzie, otrzyma stan krytyczny, ale może próbować uciec. Naciś-, naciśnij przycisk interakcji, aby podnieść bliskiego ocalałego. Aha. No w skrócie możemy rozstawiać pułapki, które ktoś może później wdepnąć. Więc fajnie. Też Traper jest teoretycznie mocną postacią, jeśli potrafi nim grać. Jeśli ja nie potrafię nim grać, to dla mnie on będzie słabą postacią. Jeśli chodzi o strój, o, mamy nawet koronę bytu, którą możemy założyć, ale wtedy maska nam zniknie, więc nie zakładamy po prostu. Po co? Tu są jakieś tam talizmany, obojętnie jakie, bo to tak na to nikt nie patrzy. Jeśli chodzi o ping, to dobry, dziewięćdziesiąt, jak na mnie to jest dobry.
Wszystko mamy wzięte. Mam... A nie, przepraszam, memento mieliśmy wziąć. Dla każdego zabójcy będziemy brali memento, żeby pokazać wam, jak to wygląda. Więc jestem gotowy, ale nie, nie mogę. Ale memento u Trapera nie jest jakoś zbytnio spektakula-, spektakularne, więc no nic nie stracimy, jak nie będzie. Mam nadzieję, że mecz wyjdzie. Znaczy ja adepta na pewno zrobię na Traperze, prędzej czy później, ale niekoniecznie teraz po prostu. Bo nie wątpię, żeby się udało te cztery opale zrobić. Są dwa torty, więc nie jest najgorzej. Będzie dodatkowe dwieście osiem procent punktów, bo jak wiemy, to jest czwarta rocznica. Nowy ekran ładowania jest, co będziecie mogli zaraz zauważyć na ekranie. Piękny nowy ekran ładowania, bardzo ładny. Niektórzy mówią, że odejmuje ten klimat z samego Dead by Daylight. Nie wiem, mi tam się podoba bardziej niż podstawowy ekran. Tu są cy-, cytaty po prawej stronie nad, ekran-, nad ładowaniem, co jest, myślę, fajnym pomysłem, aby coś tam urozmaicić w grze, powiedzmy. Moim zdaniem cytaty mogłyby być zamiast tych podpowiedzi, co są na początku. Ale to tylko moje zdanie. Mamy już dziesięć minut odcinka, a my dopiero mecz zaczynamy. Myślę, że mecz tutaj na tych dwunastych rangach, to znaczy to zależy, bo czasami dobiera tak rangi tak po prostu z dupy, że grasz sobie zabójcą i ci dobierze cztery czwarte rangi, jedną na twoim poziomie, tylko dlatego, że grałem w teamku, a to jest już moim zdaniem porażka. I nie lubię tego robić, bo jestem słabym zabójcą, jeśli o to chodzi. Mam nadzieję tylko, że nikt nie będzie skakał w trakcie meczu, ale... A, jeszcze nie powiedziałem, o co chodzi z tymi dodatkami, co wziąłem. Jeden dodatek to jest ta czerwona sprężyna. Dzięki niej po prostu ocalały, który będzie próbował rozwalić pułapkę na niedźwiedzie, automatycznie stanie się ranny. O Boże, przepraszam was za tą grafikę, ale tak ja mam po prostu podczas nagrywania, więc to jest już nieuniknione. Jeszcze początkowe ścinki mogą być, bo pierwsza animacja w grze, więc wolę sobie od razu machnąć tak na starcie, nie? Yy, jedno, miałem zgłośnić grę. Na trzydzieści pięć procent powinno być ok. Zostawimy sobie tu pierwszą pułapkę. Tam już jest generator reparowany. O Boże. Ale ścinki. Myślę, że pułapki się powinno na początku rozstawiać, ale my po prostu tego nie będziemy jakoś za bardzo robić. O, tu jest nasza Kate. Jak widzimy, no Kate nie będzie jakąś najwyższą rangą, ale tu ktoś jest.
Trafiliśmy go, ale ścinki mam nieziemskie, jako że to jest laptop, a nie komputer. Tu wiem, że będą, dokładnie. Hit trafiony, celny. Spróbujemy zagrać pod światełko. Proszę, wywaliła nam się prosto pod hakiem. Ale to raczej tylko pierwsze animacje będą tak ścinały, więc na spokojnie. Uszkodzimy sobie, kopniemy sobie ten generator. O Boże, nie, nie tylko was denerwują te ścinki, mnie też, spokojnie. Yy, dupa. Już mi się to nie podoba. Ktoś tu był przed chwilą mi koronkę zgarnął. Osoba zdjęta z haka. Znaczy ten mecz może nie wyjść tam w sobie już, bo to widzę. Szybko im to idzie niestety. No ale trudno się mówi. Raz się żyje, nieprawdaż? Yy, tam są nasi ocalali, mam na beszaku jedną, jedną pułapkę rozstawioną. Nie będziemy jej wieszać, bo to by był zwykły tunneling. A idziemy po to. O Boże. Byłem pewien, że pułapkę mam w dalszym miejscu rozstawioną, a nie tu konkretnie, ale... Uuu, chciałem wyjechać z atakiem, ale mi nie wyszło. Ona teraz zrzuci paletę. Jednak nie. Jeden hit. Paleta może zostać rozwalona. Tamtą osobę. A nie, myślałem, że ją podnieśli, a jednak nie. Podnieśli się. Łatwiutko, byczku. Tak się nie robi. Jeszcze ją zablokowała perfidnie. Myślę, żeby cofnąć się i kopnąć tamten generator. Słyszałem cię. Cofniemy się zaraz, kopniemy ten generator, aby po prostu zaliczyło nam to zadanie. Jako że mamy cztery skopać. Jeszcze sobie pułapkę zgarniemy. Pójdziemy po tamtą, żeby ją powiesić. To niby może być tunneling, ale już nie, bo już miała dosyć czasu, żeby... Tamci mieli dosyć czasu, żeby jej pomóc.
Jeszcze jej damy szansę, bo widzę, że ona jest po prostu słabsza. Tamta Kate coś myśli, jakby nie patrzeć. Dobra, następną osobę, którą będziemy mieli na haku, musimy dobić z memento, aby poszło to szybciej. Bo idzie to nam słabo. Cofniemy się pod ten generator, aby sprawdzić, jak oni z nim stoją. Pierwsza osoba nie żyje, nawet nie musiałem momentu używać. Ten dźwięk jest po prostu słaby. O! Czyli ta pani musiała widzieć, jak rozstawialiśmy pułapkę. Albo ją po prostu widziała. O! Na okno to jest chyba głupi pomysł, żeby się bawić. No. Nie wiem, jak to ją sięgnęło, ale okej. Ja nie będę narzekał. Wieszamy ją od razu i tyle w temacie. Co się będziemy bawić. Jeszcze ją... Oj, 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 ścinki, ścinki najgorsze. Oj, ktoś wpadł w pułapkę. I od razu z niej wyszedł. Y, ostatnia osoba, Dwight, jest chyba w środku. Jeżeli dobrze słyszałem. Menda siedzi na górze. Skichana małpa. Oj, ktoś nie zdąży do... No, nie zdąży do palety dojść. Ogólnie, na... mówię, adepta raczej nie zaliczymy w tym meczu. Ale możemy jakieś tam punkty wytargać z nich. O, jeszcze koronkę sobie przy okazji możemy zgarnąć. Jesteśmy w koronie. Zostaje nam dodatkowe chyba... Czy nie wiem, na pewno dwieście pięćdziesiąt punktów dostajemy za to, że zgarniamy koronę. A na surwie jeszcze jest łącznie pięćset za to, jeśli uciekniemy w koronie, więc całkiem okej. Ja nie wierzę już w tym meczu, po prostu tak szybko siada, że... Że jest na dole. Co nie? Tak. On pobiegł tu i będzie wychodził drugą stroną. O, tu jest nasza Kate Denson. Ale pogonimy Dwighta, który jeszcze nie był na haku.
Czy bym wpadł w tą dziurę i bym się uśmiał. Ten Dwight tu gdzieś pobiegł, tu. Ja go przed chwilą widziałem, no dokładnie. Chciałem się już cofać. No, chłopie, popełniłeś błąd. Tu nie ma palet. Bo ty idziesz do piwnicy. No, tylko nie wdepnę z tą pułapkę. Ogólnie jest bardzo fajny spot, jeśli macie przyciemnione pułapki. Ja mam niestety tylko tak lekko w tym żółtym dodatku. Ale jeśli macie zielony, to jest fajny spot na przyciemnienie pułapki w blaszaku. Już wam o nim mówię. Yy, tutaj, o, tu jest fajny spot. I możemy ją wytestować. Wątpię, że wypali, bo jest widoczna na kilometr, ale no, trudno się mówi. I żyje się dalej. Tu jest gen kręcony. I możemy go skopać. Dobra, tamta osoba sobie pobiegła. Tylko że to jest ostatni generator i to też jest taki minus. Mam nadzieję, że słuchać mnie jest dobrze. Bo mam trochę głośną grę, jakby nie patrzeć, ale no trudno. O! Tam jest pani Kate. Udawajmy, że jej nie widzimy. Pani w ogóle zatrzymała regres. Dobra, odejdźmy stąd na chwilę. Dobra, odejdźmy stąd. Niech ona się wyleczy. Pan Dwight miał. Uderzymy sobie ją. I lecimy pod gena z powrotem. Panienka Kate zwaliła leczenie. Panienka, przepraszam. To pewnie jakaś menda po prostu, ruska albo coś, ale no trudno. Ojej. Zadanie do archiw zaliczone, bo skopaliśmy ten gen już czwarty raz. Ogólnie mam wrażenie, że ona czy on się w ogóle nie patrzy za siebie. I to jest taki minus <laughs> grania surwem. Bo trzeba się patrzeć za siebie i to jest taki obowiązek po prostu, powiedzmy. No. Tylko gdzie on może być? On już skończył apteczkę, więc no. Co? Szafka. Na sto procent jakąś.
Hmm. Oj, tu ktoś był. Jest tu pan Dwight, który zejdzie nam na memento w tym momencie, jak skopiemy generator sobie. Opali nie będziemy mieli nas pewne jak sto pięćdziesiąt, ale miałem jeszcze dokładnie memento pokazać, no to już pokazujemy. To wyciągniemy go z tego gąszczu. O, tu sobie go położymy. Kopiemy sobie generator, bo tu była pani Kate. I to jest oto, pa-, proszę Państwa, memento na traperze. A że mamy ostatni hak, za memento jest chyba tyle samo punktów, więc ciul z tym. E, Kate zrezygnowała po prostu. Zrzuci paletę. Tak myślałem, że będzie się cofała gdzie indziej totalnie. Oj, oj, oj. Ciemno tu strasznie jest, a ta jakość też jest taka z dupy trochę. Oj, oj, oj. Ale się strzeliłem. Mówię, jestem strasznie słabym, jeśli chodzi o to killerem. Jeśli chodzi o killera, to jestem beznadziejny wręcz. Tu jest pani Kate. Czy można się wpływać pod paletę? Niszczymy paletę dla punktów, oczywiście bym mógł jeszcze skopać generator, ale to tam już drugorzędna sprawa. Że jedna osoba się poddała, to ich spuszczymy pod cztery fragi, myślę. Ej, no ładnie. Nawet nie niszczymy tej palety, po prostu ją gonimy dalej. Łatwo. O ty mendo, mała pruska zasrana. Było ją zabijać.
Pozostaje to cofnąć się do bramy. Ja pierdzielę, się dałem ograć, nie? Tam ktoś będzie otwierał na sto pięćdziesiąt, nie? Dobra, ona raczej ucieknie, obstawiam. Spadaj ty piara stąd. Dobra, jest. Niestety. Uuu. Jeszcze mała cofka była. Ale pani Kate raczej będzie chciała tędy uciec, więc... Dokładnie. No i jej się to udało. Mecz ogólnie do dupy strasznie. Nie, nie, po prostu nie potrafię grać jeszcze jak mam ścinki albo... Uff, straszny ten mecz był. jedenasta ranga wbita, jeden pip tylko. Zadanie zrobione do archy chociaż. No, nie, adepta to nie mieliśmy szansy blokować. Ogólnie <laughs> beznadziejna perki gra z normalnej. Trzecia ranga, ale to u kogo? U tego Dwighta. Nie grał jak trzecia ranga, szczerze mówiąc, ale no trudno. Oni mnie <laughs> grali, bo z jednej strony się z nimi bawiłem, bo im odpuszczałem, z drugiej strony też byłem trochę ślepy i tak trochę ich przegapiałem, ale no. Jak to się mówi, trudno i żyje się dalej. Następny mecz będzie na surwa, w sensie mecz, no pewnie dzisiaj coś pogram jeszcze, ale yy, następny odcinek będzie ze surwa, możecie się przygotować, że będzie z Claudette Morel. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Build po prostu, no, że tak to ujmę, perki jeśli chodzi o Trapera są słabe. sto sześćdziesiąt pięć tysięcy punktów. Jeszcze co mogę pokazać, to to jak wyglądają moi killerzy. O, tak, proszę, też się coś pozmieniało. pięćdziesiąte poziomy u tych ośmiu oraz u Deathslingera i Ghostface'a. Brakuje mi trzech, a u surwów czterech, ale Ashleya, który jest w osobnym D L C, będę kupował za dziewięć tysięcy błyszczących odłamków. A więc w skrócie jeszcze szybkie ustawienia. Głośność na zero. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego materiału. Życzę miłego dnia, czy tam wieczoru, zależnie od której, o której godzinie to oglądacie, ja to wrzucę w środę o osiemnastej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i cześć!